Cześć. Jezus mówi, że kto będzie zachowywał Jego przykazania, nie umrze na wieki, czyli innymi słowy będzie żył na wieki. No właśnie, jak to jest do zrozumienia to zachowywanie, to przestrzeganie? Tam jest takie słowo, które oznacza bardziej właśnie takie bycie strażnikiem, bycie na straży tego zachowywanie, ale jak zachować to tą taką na długi czas, to bycie strażnikiem? Wydaje mi się, że trzeba się nim stać. A stajemy się przez takie drobne czynności każdego dnia w kierunku bycia tego strażnikiem, czyli każda nasza próba zmierzania się z Słowem, z nauką Jezusa przekształca nas samych, przekształca nas, zmienia coś w nas każdego dnia i sprawia, że ciągle stajemy się lepszymi tymi strażnikami, zachowywaczami tego Słowa. Ale właśnie do tego trzeba dopuścić nie tak jakby, wydaje mi się, że człowiek ma sobie tak bardziej mentalnie wtłaczać te reguły i myśleć, tak jakby cały czas rozmyślać o jakby w postaci jakichś takich reguł, ale bardziej chodzi o tą całokształt tego, co Jezus mówi, Jego słowa, które używa, żeby nas nauczyć, żeby nas innymi słowy przemienić, bo jak wiemy z psychologii, wszystko, czego się uczymy, przemienia nas, przemienia nas samych. Właśnie. Czyli przemiana doświadczana poprzez przyjmowanie wciąż na nowo Jego słowa sprawia, że stajemy się nowymi ludźmi. Stajemy się takimi strażnikami, którym nie zagrozi czas, choroba, różne zmiany, którym mogą nas przestraszać, mogą nas niepokoić. Takie są moje refleksje dzisiaj. Podziel się ze mną twoimi. Cześć.